Słuchaj, sprawa wygląda tak. Może cię to zaskoczyć, ale kobieta może naprawdę cię kochać, a mimo to zachowywać się tak, jakbyś prawie nie miał znaczenia. Brzmi absurdalnie, ale najczęściej ona nawet nie zdaje sobie sprawy z tego, co robi. Pomyśl o tym. Byłeś konsekwentny, cierpliwy, zawsze obecny, a mimo to wydawało się, że to wciąż za mało. Ty dawałeś, ona brała i nic się nie zmieniało. Aż nagle robisz krok w tył. I właśnie wtedy wszystko się odwraca, cisza zaczyna być głośna. Ona zaczyna zauważać faceta, którego wcześniej uważała za oczywistość. Oto prawda, której rzadko się słyszy, kobiety nie knują przeciwko tobie. One czują intensywnie, działają szybko, pragną bliskości. A czasem przesuwają granice, by sprawdzić, jak daleko mogą się posunąć. Twoja cierpliwość, twoja konsekwencja może to błędnie odebrać jako słabość. Może założyć, że zawsze będziesz obok, dopóki nie znikniesz. I kiedy pojawia się ten moment wycofania, kiedy przestajesz być tak łatwo dostępny, coś w niej się przełącza. Wtedy zaczyna tęsknić. I to nie trochę, ale w taki sposób, że nie daje jej to spać po nocach. Zostań ze mną do końca, bo pokażę ci dokładnie, jakie są psychologiczne oznaki, że kobieta zaczyna tęsknić za mężczyzną, którego nie doceniała i których większość facetów kompletnie nie dostrzega. A gdy już je poznasz, zrozumiesz, że jesteś naprawdę niezastąpiony. Dobrze, bracie, powiem ci to wprost. Chcesz wiedzieć, w którym dokładnie momencie kobieta zaczyna za tobą tęsknić? I mam na myśli tak naprawdę. W taki sposób, że zaczyna kwestionować wszystko? To nie dzieje się podczas kłótni. To nie wtedy, gdy pokazuje focha albo udaje, że jej nie zależy. To uderza w nią wtedy, gdy milkniesz, gdy twoje imię przestaje pojawiać się na jej telefonie, gdy przestajesz się odzywać, przestajesz pisać, przestajesz wysyłać te drobne wiadomości, które udawała, że nic nie znaczą, a w rzeczywistości głęboko je uwielbiała. To właśnie wtedy cisza przestaje być ciszą, a zaczyna odbijać się echem w jej głowie, drążyć jej myśli. Widzisz, większość kobiet jest zaprogramowana, by być gonioną, są przyzwyczajone, że mężczyzna się stara, udowadnia swoją wartość, pozostaje obecny nawet wtedy, gdy ona w jednej chwili bywa ciepła, a w następnej zimna. I kiedy ciągle to dajesz, karmisz pewien rodzaj władzy, którego ona nawet nie dostrzega, aż w końcu zaczyna traktować cię jak coś oczywistego. Ale tu jest brutalna prawda. W momencie, gdy się wycofujesz, wszystko się odwraca. Na początku subtelnie, trochę zamieszania, pytanie w jej głowie. Dlaczego on dziś do mnie nie napisał? Potem napięcie rośnie, częściej sprawdza telefon, odświeża twoje relacje, podgląda, co robisz, nawet jeśli sama nie reaguje ani nie komentuje.
Ta zmiana, to jej ego zaczyna panikować i to nie trwa tygodniami. Kilka dni, może tydzień twojego milczenia i kobieta, która wcześniej mówiła, że potrzebuje przestrzeni, nagle wpada w spiralę. Zadaje sobie pytania. Czy posunęłam się za daleko? Czy on już o mnie nie myśli? Czy to ja wszystko zepsułam? Oto, czego większość mężczyzn nie rozumie. Gdy kobieta się wycofuje, to często jest test. Ona sprawdza twoją wartość, mierzy, jak bardzo będziesz walczył o nią. Ale kiedy zamiast gonić, odchodzisz, to uderza ją jak młot, bo w głębi duszy była pewna, że nigdy nie odpuścisz. A kiedy tego nie robisz, wtedy dopiero dociera do niej rzeczywistość. Uświadamia sobie, jak bardzo polegała na tobie, na twojej obecności, twoim głosie, twojej uwadze, twojej stałości. To, co odrzucała, nagle staje się tym, czego najbardziej jej brakuje. Kiedy my możemy kontrolować jej? To jest punkt zwrotny. W chwili, gdy przestajesz krążyć wokół niej, gdy przestajesz rozdawać swoją energię za darmo, ona jest zmuszona się z tym zmierzyć. I tu jest najważniejsze, tego nie da się cofnąć. Już nie jesteś tym samym mężczyzną, którego brała za pewnik. Zmieniłeś się, wzrosłeś. Twoja energia jest rzadsza, twoja obecność jest zasłużona. Teraz to ona zostaje z pytaniem, a co jeśli on już nigdy nie wróci taki sam? I to, bracie, jest dokładnie ten moment, kiedy tęsknota zaczyna być prawdziwa. To wtedy pojawia się pragnienie, wtedy dociera do niej, że uważała cię za kogoś, kogo łatwo zastąpić, a sama okazuje się być tą, która nie potrafi. I teraz wchodzi spojrzenie stoickie. Zrozum jedno, nie musisz gonić, nie potrzebujesz jej potwierdzenia. Twoja siła płynie z twojej konsekwencji, z twojej obecności. Trwasz przy sobie. Obserwujesz. Działasz bez przywiązania do wyniku. To właśnie tak mężczyzna staje się naprawdę niewzruszony. I to właśnie ona zauważa, nawet jeśli nigdy się do tego nie przyzna. Drugi znak, ona zaczyna pamiętać o drobiazgach, których nigdy nie doceniała. Oto brutalna prawda. Bracie, kiedy kobieta zaczyna za tobą tęsknić, rzadko chodzi o wielkie, efektowne gesty. Zapomnij o drogich kolacjach, przesadnych niespodziankach, o rzeczach, które opróżniały ci portfel. To, co naprawdę ją uderza, to małe rzeczy, te, których prawie nie zauważała, kiedy je robiłeś. To ten SMS dzień dobry, który wysyłałeś codziennie, bez wyjątku. To twoja umiejętność dostrzegania, że jest wyczerpana, nawet gdy upierała się, że wszystko w porządku. To moment, gdy zamiast kwiatów, których nie chciała, pojawiałeś się z jej ulubioną przekąską.
To fakt, że pamiętałeś jakiś drobny szczegół, który raz wspomniała, szczegół, którego nie spodziewała się, że ktokolwiek zapamięta. Wtedy nie doceniała tego. Przyzwyczaiła się, założyła, że to po prostu twój charakter, facet, który zawsze dba, zawsze się pojawia, zawsze daje więcej, niż dostaje. A w jej egoistycznych momentach, tak, pewnie sprawiała, że czułeś się niewidzialny, jakby to wszystko nie miało znaczenia. Ale w chwili, gdy odchodzisz, ta cisza uderza jak pociąg. Nagle te drobne gesty brzmią w jej głowie głośniej niż cokolwiek innego. Uświadamia sobie, że nikt inny nie sprawia, że czuje się tak jak przy tobie, bezpieczna, zauważona, wybrana, rozumiana. I tutaj dochodzimy do czegoś, czego większość kobiet nigdy nie powie na głos. Kiedy spotyka się z innymi facetami, którzy nie mają twojej cierpliwości, twojej obecności, twojej głębi, wtedy żal uderza ją w brzuch jak cios. Dociera do niej za późno, bo ty nie byłeś po prostu miłym facetem. Byłeś rzadkością, bracie. Inteligentny emocjonalnie, uważny, wybaczający. Typ mężczyzny, który daje bez potrzeby otrzymywania uznania. A taki mężczyzna nie pojawia się dwa razy w życiu. To uderza ją w cichych momentach, kiedy przewija telefon w łóżku i coś przypomina jej o tobie. Uderza, gdy inny mężczyzna traci cierpliwość, zamiast zachować spokój. Uderza, gdy otwiera się przed kimś nowym i po prostu nie czuje tego samego. Bo tak naprawdę nie tęskni tylko za tobą. Tęskni za tym, jak się przy tobie czuła, za bezpieczeństwem, uwagą, ciężarem emocjonalnym, który niosłeś tak naturalnie. Te drobiazgi, które robiłeś, dla niej nigdy nie były drobiazgami, nawet jeśli tak się zachowywała. I uwierz mi, pamięta każdy z nich bardziej, niż ci się wydaje. I tutaj pojawia się lekcja stoika. Twoja wartość nigdy nie tkwi w gonieniu czy udowadnianiu czegokolwiek. Twoja wartość tkwi w tym, kim jesteś jako mężczyzna, niezależnie od tego, czy ona to zauważa, czy nie. Kiedy żyjesz w pełni, obecny, cierpliwy i konsekwentny, stajesz się niezastąpiony. I to właśnie najbardziej ją uderza, gdy się wycofujesz. Trzeci znak, ona udaje opanowaną, ale w środku się rozpada. Dobrze, bracie, powiem ci to wprost. Kiedy kobieta uświadamia sobie, że mogła brać wartościowego mężczyznę za pewnik, nie licz na szybkie przyznanie się. Ona się nie otworzy. Zamiast tego zakłada maskę. Udaje, że nic się nie stało. Publikuje posty w stylu żyję najlepszym życiem. Być może zaczyna nawet rozmawiać z innym facetem, jakby to było zupełnie zwyczajne. Ale prawda jest taka. To nie dlatego, że już cię przestała kochać. To mechanizm obronny. Ona nie chce, żebyś zobaczył chaos w jej głowie. W kółko odtwarza wasze rozmowy. Analizuje każdą reakcję, zastanawia się, czy nie posunęła się za daleko, czy nie pomyliła twojej cierpliwości i lojalności ze słabością.
A najgorsze, zaczyna rozumieć, że mogła stracić cię na zawsze. W środku to burza. Cisza niewidoczna dla innych. I nie pokaże jej na zewnątrz. Tak właśnie większość kobiet radzi sobie z żalem. Zakopują go pod rozpraszaczami, pod potrzebą potwierdzenia, pod iluzją kontroli. Ale jedno jest pewne, to połączenie, które czuła przy tobie, nie znika. Ono zostaje. Odbija się echem, prześladuje ją. Potem przychodzi moment, który boli najbardziej. Widzi, że idziesz dalej. Rozwijasz się. Robisz dokładnie to, czego zawsze od ciebie chciała. Tylko teraz robisz to bez niej. I wtedy prawda uderza ją jak cios. Problemem nigdy nie było to, że nie byłeś wystarczający. Problemem było to, że nie rozpoznała twojej wartości, aż do chwili, gdy było za późno. Nawet wtedy nie pobiegnie od razu z powrotem. Będzie czekać, w głębi duszy liczyć, że to ty się odezwiesz, że nadal ci zależy, że wciąż o niej myślisz. A kiedy tego nie robisz, wtedy wkrada się panika. Jej umysł zaczyna krążyć. Byłam zbyt chłodna, wymagałam za dużo, sprawiłam, że poczuł się niewidzialny. Czy on teraz mnie nienawidzi? Oto brutalna prawda dla ciebie. Kobiety nienawidzą niepewności, zwłaszcza od mężczyzny, którego uważały za pewnego, że zawsze będzie. Większość z nich zachowuje się tak, jakby miały nieskończony czas, jakbyś zawsze miał gonić, niezależnie od tego, jak cię testują. Ale kiedy przestajesz, kiedy milkniesz, kiedy naprawdę przestajesz się starać, ta cisza uderza najmocniej. Zmusi ją to do konfrontacji z tym, co ignorowała, z każdym twoim wysiłkiem, z każdą chwilą, którą brała za oczywistość. A im dłużej milczysz, tym bardziej to do niej dociera. On naprawdę może już nie wrócić. I tutaj pojawia się stoicyzm, nie musisz reagować, nie musisz gonić. Twoja siła nie jest w wiadomości, ale w spokoju twojej obecności, w opanowanym dystansie. Kiedy pozostajesz niewzruszony i nie rozdajesz swojej energii za darmo, pozwalasz, by rzeczywistość sama ją uderzyła w surowej prawdzie, przed którą nie ucieknie. Właśnie wtedy tęsknota zamienia się w żal, a żal to prawdziwy dzwon na przebudzenie. Nie każda kobieta do niego dochodzi, ale te, którym naprawdę zależało, nawet jeśli nigdy tego nie pokazały, czują to głęboko. Kiedy tracą mężczyznę takiego jak ty, czety, ego walczy, ale emocje zawsze wygrywają. Powiem ci prosto, bracie, kiedy kobieta zaczyna tęsknić za facetem, którego wcześniej brała za pewnik, to wcale nie jest subtelne. W jej głowie toczy się prawdziwa wojna. Z jednej strony słyszy głos: spieprzyłam, odepchnęłam dobrego mężczyznę. Z drugiej: trzymaj się, nie okazuj słabości, to on powinien walczyć mocniej. To ego kontra emocje, ego chroni jej dumę.
Podpowiada, nie przyznawaj się do winy, nie przepraszaj, nie pisz pierwsza, bo to wyglądałoby jak słabość, jak utrata kontroli. Ale prawda jest brutalna. Kobiety, które są przyzwyczajone do bycia zdobywanymi, które karmią się kontrolą, często trzymają się tej władzy nawet wtedy, gdy tracą przez nią to, czego naprawdę chcą ciebie. Tylko że emocje nigdy nie dają się uciszyć na zawsze. Tęsknota uderza falami. Czasem nocą, gdy wszystko cichnie. Czasem, gdy natrafia na wspomnienie albo coś, co jej o tobie przypomina. Czasem, gdy śmieje się z kimś nowym i nagle dociera do niej, że to nie to samo, że nie daje jej tego, co dawałeś ty. I wtedy emocje zaczynają przebijać się przez tarczę ego. W myślach przyznaje rzeczy, których nigdy nie wypowie na głos. Oczekiwałam, że będzie czytał mi w myślach. Chciałam, żeby mnie gonił, nie rozumiejąc, że on już był zmęczony udowadnianiem swojej wartości. Udawałam, że go nie potrzebuję, a prawda jest taka, że potrzebowałam. Z biegiem czasu te uczucia się kumulują i ego zaczyna tracić grunt. Ale nie daj się zwieść, na zewnątrz może wyglądać, jakby była spokojna, jakby poszła dalej. W środku walczy z prawdami, których nie potrafi przyznać nawet przed sobą, może wysyłać subtelne sygnały, sprawdzać twoje relacje, polubić stare zdjęcie, wysłać neutralne hej, mam nadzieję, że wszystko ok, drobiazgi, które w rzeczywistości znaczą. Wciąż o tobie myślę. Nie zawsze chodzi o to, by od razu wrócić. Często wystarczy jej świadomość, że drzwi nie są do końca zamknięte, że wciąż jesteś w zasięgu. Ale kiedy poczuje, że naprawdę jesteś poza jej światem, emocjonalnie nieobecny, skupiony gdzie indziej, wtedy emocje miażdżą ego. Tęsknota zamienia się w ten dołujący, żołądkowy żal, o którym kobiety nigdy głośno nie mówią. To ten rodzaj żalu, który nie daje drugiej szansy. I tutaj właśnie pojawia się perspektywa stoicka: życie nie ugina się pod ciężarem ego ani jej kaprysów. Kiedy wycofujesz się spokojnie, bez gniewu i desperacji, pozwalasz rzeczywistości nauczyć ją lekcji, której nie da się zignorować. Że mężczyzna, którego brała za pewnik, ma wartość niezależną od jej uznania. To boli, to upokarza i sprawia, że pragnie cofnąć wszystko, co zrobiła w przekonaniu, że będziesz zawsze na miejscu. 5. Widok jego blasku boli najmocniej. Powiem ci wprost, bracie, ten moment, w którym naprawdę zaczyna za tobą tęsknić, nie przychodzi od razu po rozstaniu. To nie cisza na początku robi największe wrażenie.
Najmocniej uderza wtedy, gdy widzi, że żyjesz dalej, że się nie zatrzymałeś, nie czekałeś, nie siedziałeś w miejscu licząc, że wróci na kolanach. Wtedy to piecze. Wtedy dociera do niej cała prawda. Widzi twój blask, jesteś szczęśliwszy, silniejszy. Idziesz do przodu. Spokojny, niewzruszony. Rozwijasz się. I nagle przypomina sobie całą twoją cierpliwość, dobroć, lojalność, które kiedyś zlekceważyła. Pomyśl o tym, być może wydawało jej się, że to ona miała przewagę. Byłeś stały, wierny, obecny facet, którego można było brać za pewnik. Była przekonana, że zawsze będziesz obok. A teraz widzi nową wersję ciebie. Podróżujesz, uśmiechasz się, jakby życie nie czekało na nikogo. Robisz postępy na siłowni. Spokój, opanowanie. Żadnych pasywno-agresywnych wpisów, żadnych podtekstów. Po prostu ty, kwitnący bez niej. I tu tkwi brutalna prawda. Ona nie ma już nad tobą władzy. To poczucie kontroli, które kiedyś czuła, zniknęło i nagle wkrada się panika. Czy naprawdę się liczyłam? Czy on kiedykolwiek był tylko mój? Może nawet pisze wiadomość. Kasuje, pisze znowu. Kasuje. I tu dochodzimy do sedna, bracie. Kiedy mężczyzna się odsuwa, kobiety potrafią przewrócić oczami. Ale kiedy mężczyzna wznosi się wyżej, kiedy przestaje gonić, a zaczyna błyszczeć, one czują to do szpiku kości. Wtedy role się odwracają. To już nie ona kontroluje. To ona obserwuje, zastanawia się, analizuje, a ty po prostu żyjesz swoim życiem. Myślała, że emocjonalnie zawsze będziesz taki sam. Ale teraz twoja energia się zmieniła. Jesteś spokojny, niewzruszony. Twoje milczenie nabiera znaczenia. I to właśnie jest stoicka postawa, bracie, oderwałeś się bez goryczy, bez potrzeby potwierdzania swojej wartości. Nie goniłeś, nie udowadniałeś, po prostu szedłeś swoją drogą. I to samo w sobie zmusza ją do konfrontacji z rzeczywistością. To ona była częścią problemu. A wtedy zaczyna się myślenie. Przypomina sobie, co brała za pewnik twoją siłę, twoją obecność, twoją cierpliwość, twój spokój, twoją konsekwencję. I nagle widzi mężczyznę, do którego już nie ma dostępu. Nie dlatego, że go nienawidzi. Nie dlatego, że żywi urazę. Ale dlatego, że ceni siebie na tyle, by nie orbitować wokół kogoś, kto nie potrafił tego docenić. I to jest ten moment, kiedy naprawdę ją uderza, tęsknota rozrywająca wnętrze.
Taka, która budzi o 3:00 nad ranem, zmusza do przewijania wspomnień i uświadamia, że pozwoliła wymknąć się komuś wyjątkowemu. To tęsknota, która nie mija, dopóki nie spojrzy w oczy prawdzie, straciła mężczyznę, którego nie da się zastąpić. 6. Cisza zmusza ją, by poczuła wszystko. Posłuchaj, bracie. Większość facetów nigdy nie słyszy tego wprost. A kiedy milkniesz, kiedy nagle znika głos mężczyzny, który zawsze się troszczył, który zawsze był obecny, to nie jest zwykłe ghosting ani ignorowanie. To coś głębszego, to presja psychologiczna i ona uderza dokładnie tam, gdzie boli. Jak to działa? Ona mogła brać cię za pewnik, bo zakładała, że zawsze będziesz obok. Twoja cierpliwość, twój spokój, twoja konsekwencja. Dla niej to brzmiało jak bezpieczny. A bezpieczny w jej głowie bardzo łatwo zamienia się w łatwy do zastąpienia. Ale kiedy się wycofujesz, przestajesz pisać, przestajesz reagować, przestajesz dawać jej energię, którą kiedyś kontrolowała. To nie jest tylko twoja nieobecność, to zmusza ją, by poczuła wszystko. Twoja cisza staje się lustrem, od którego nie potrafi odwrócić wzroku. Bez twojego głosu, bez twojej obecności zostaje sama ze swoimi myślami, twarzą w twarz z własnymi błędami. I wtedy pytania zaczynają walić jak młot. Czy to ja to zepsułam? Dlaczego się nie odzywa? Czy naprawdę mu na mnie zależało? A może już o mnie zapomniał? Te spirale są szybkie, bracie, bo kiedy dociera do niej, że emocjonalnie już cię nie ma, to nie brzmi jak wolność. To brzmi jak odrzucenie. Nawet jeśli to ona odpychała cię pierwsza, nawet jeśli to ona odeszła, twoja cisza odbija się w niej jak kara. I tutaj jest brutalna prawda. To nie jest poczucie siły, które ona czuje. To jest strach, że została zastąpiona. Ten lęk wkrada się cicho. Każdego dnia sprawdza, skanuje, zastanawia się, czy twoja energia się zmieniła, czy naprawdę zniknąłeś, czy twoje imię pojawia się teraz gdzie indziej. A kiedy widzi? Nic. Wtedy to doprowadza ją do szału, bo wie, odszedłeś. Nie na chwilę, nie czekając. Naprawdę odszedłeś. I tutaj wchodzi perspektywa stoika. Bracie, ucieleśniasz emocjonalne odcięcie, bez złości, bez desperacji. Pozwalasz, by rzeczywistość rozegrała się taką, jaka jest, a nie taką, jaką ona chciałaby widzieć. W głębi duszy każda kobieta, która brała faceta za pewnik, boi się jednej prawdy, że w końcu zobaczysz własną wartość bez jej potwierdzenia.
Więc jeśli teraz siedzisz w ciszy, zastanawiając się, czy ona o tobie myśli, wierz mi, myśli. Ale to coś więcej niż myśli. Ona to czuje w każdej części siebie. Jest w miejscu, którego nie znosi. Nie kontroluje sytuacji, nie wpływa na twoje emocje, nie ma już władzy nad twoją uwagą. I to właśnie wtedy uderza żal. Cichy, głęboki, brutalny, niedramatyczny, niegłośny, ale spada i spada mocno. Dlatego nie przerywaj ciszy tylko dlatego, że czujesz dyskomfort. Nie goń za iluzją naprawienia wszystkiego. Nie masz pojęcia, jak wielką moc niesie ta cisza i jaką jasność daje jej o tym, co naprawdę straciła. A ta moc należy do ciebie, milcząca, jak stoicki wojownik, który stoi niewzruszony. 7. Nie pozwól, by traktowała cię jak kogoś do zastąpienia. Posłuchaj uważnie, bracie. Jeśli pozwolisz kobiecie traktować cię jak jedną z wielu opcji, ona naprawdę zacznie w to wierzyć. Powiem wprost, bo czasem mężczyzna potrzebuje zimnej prawdy. Jeśli ciągle się starasz dla kobiety, która nie stara się dla ciebie, jeśli wciąż udowadniasz lojalność komuś, kto jej nie ceni, to uczy się patrzeć na ciebie jak na faceta, którego łatwo wymienić. A kiedy ona to kupi, jej zachowanie natychmiast się zmienia. Nie twierdzę, że kobiety są bezduszne. Wcale nie. Są emocjonalne, intuicyjne, reagują instynktownie, szczególnie w relacjach. Ale jest jeden haczyk. Jeśli zawsze jesteś dostępny, zawsze wybaczasz, zawsze się zgadzasz, nawet gdy ona przekracza granice, przestajesz być dla niej wartościowy. Zamiast siły widzi w tobie desperację. A desperacja to nie pociąga, to odpycha. Brutalna prawda. Większość mężczyzn tego nie rozumie. Kobiety nie szanują tego, nad czym mają pełną kontrolę. Jeśli wie, że zawsze będziesz, bez względu na to, co zrobi, nie ma już potrzeby pokazywać się z najlepszej strony. Stajesz się łatwy do przewidzenia, emocjonalnie tani. Ona nie chce cię świadomie lekceważyć, ale to się dzieje. A gdy w końcu to zauważysz, układ sił jest już utrwalony, bo sam na to pozwoliłeś. Dobra wiadomość? Możesz to odwrócić. Nie przez gonienie jej, nie przez proszenie o szacunek. Odwracasz sytuację, zatrzymując swoją energię tam, gdzie naprawdę jest doceniana. Podnosisz standardy dla siebie nie jako sztuczkę, ale jako styl życia. Pokazujesz czynami, że znasz swoją wartość, że nie boisz się odejść od kogoś, kto jej nie widzi. I uwierz mi, ona czuje tę zmianę natychmiast. Zauważa, kiedy przestajesz gonić, kiedy poruszasz się jak mężczyzna, który wie, co wnosi do stołu. To jest energia, która zostaje, która robi wrażenie.
Więc jeśli dawałeś zbyt wiele, a ona zaczęła traktować cię jak opcję, przestań ją obwiniać. Spójrz na siebie. Zapytaj, która część mnie wierzyła, że sama miłość wystarczy, by mnie doceniła. To właśnie musisz naprawić. Bo w chwili, gdy zrozumiesz, że to ty wyznaczasz standardy tego, jak jesteś traktowany, wszystko się zmienia. Kobieta nie może brać mężczyzny za pewnik, jeśli on jej na to nie pozwala. Oto sekret, którego większość nie powie na głos: ona nie tęskni za tobą dlatego, że jesteś miły. Nie tęskni za tobą za to, że robisz wszystko właściwie. Tęskni, gdy sprawiasz, że czuje coś, czego nie da się zastąpić. Nie chodzi o wygląd, pieniądze czy perfekcję, chodzi o obecność. To emocjonalny ślad, który zostawiasz, kiedy odchodzisz, spokojny, pewny siebie, niewzruszony. Ciche odcięcie działa inaczej. Kiedy mężczyzna przestaje się udowadniać i po prostu żyje wiedząc, jaką ma wartość, wtedy ona go pamięta. A jeśli brała cię za pewnik, ta pamięć nie tylko boli, ona ją prześladuje. Bo teraz wie, że nie odzyska tej wersji ciebie, chyba że naprawdę się postara, by jej sprostać. Oto stoika lekcja, bracie. To nie jest zemsta. To dyscyplina. To życie zgodne z własnymi wartościami, a nie jej. Nie musisz wymuszać szacunku. Stajesz się standardem. A to samo w sobie go wymusza. Stań się mężczyzną, który nie potrzebuje potwierdzenia, bo już zna swoją wartość. To właśnie za takim mężczyzną będzie tęsknić. I uwierz mi, bracie, poczuje to głęboko. Dobrze, bracie, jeśli oglądałeś to i myślałeś, człowieku, muszę zrozumieć, jak naprawdę odwrócić sytuację, to jest kolejny poziom. Mam kolejny film, który wchodzi głębiej w temat. Jak sprawić, by ona zaczęła cię gonić po okresie braku kontaktu, dokładnie co robić, gdy się wycofasz i chcesz, by poczuła tę magnetyczną potrzebę. Nazywa się Jak sprawić, by goniła za tobą po braku kontaktu i czeka na ciebie tutaj na ekranie. Kliknij, obejrzyj i zacznij obserwować zmianę w jej reakcji, gdy przestajesz być łatwo dostępnym. A zanim odejdziesz, upewnij się, że zrobisz trzy rzeczy. Kliknij subskrybuj, aby nie przegapić kolejnych prawd, które zdradzam. Polub ten film, jeśli otworzył ci oczy na to, jak kobiety naprawdę reagują. Napisz komentarz poniżej, powiedz, czy kiedykolwiek byłeś traktowany jak pewnik, albo co się stało, gdy w końcu przestałeś gonić. Czytam każdy komentarz i twoja historia się liczy. Pamiętaj, bracie, zrozumienie tego nie dotyczy tylko kobiet. Chodzi o trzymanie swojej mocy, świadomość własnej wartości i życie jak mężczyzna, którego będzie żałować, że straciła.